Chciałbym Ci pokazać kolejny bardzo przydatny, bardzo interesujący komponent, modale, czyli takie wyskakujące okna. Okna, które mogą wyskakiwać na przykład po kliknięciu na jakimś przycisku czy odnośniku. Foundation oferuje bardzo ciekawy komponent typu modal. Można umieścić w środku dowolną treść. Możesz tam umieścić jakiś prosty, statyczny tekst, obrazki albo na przykład wideo. Będę pracował z plikiem index, katalog sześć, podkatalog sześć, dwa. Przejdźmy na chwilkę do tego elementu reveal, no bo właśnie to jest ten modal. To jest taki specjalny plugin, który odpowiada za funkcjonalność tych modali. Czyli musisz się upewnić, że masz podpięty prawidłowo plik JavaScript. Tutaj widać przykłady takich prostych modali. Mogę kliknąć na tym niebieskim odnośniku, no i tak ten modal wygląda. On w środku może posiadać, tak jak mówiłem przed chwilą, dowolną treść. Jeśli chciałbym tego modala zamknąć, no to klikam gdzieś na zewnątrz albo tutaj na tym przycisku w prawym górnym rogu. Można umieszczać takie modale, które zawierają wideo, można sterować ich rozmiarami, no możliwości jest tutaj dość dużo. Myślę, że rozpoczniemy właśnie od stworzenia takiego prostego modala. Popatrzmy, jak wygląda nasz kod w pliku index na chwilę obecną. Mam taki odnośnik, zobacz najnowsze wideo i właśnie chcę, żeby to wideo po kliknięciu było ładowane w formie takiego modala. Tutaj taka ważna rzecz. Muszę dodać atrybut dataOpen do tego mojego odnośnika. Muszę po prostu za jego pomocą wskazać, co będziemy po kliknięciu otwierali. Czyli przechodzę do odnośnika, wklejam ten atrybut. Otwierali będziemy taki element, który nazwiemy na przykład wideo modal. Za chwilę go tutaj poniżej odnośnika utworzę. Czyli data open, wskazujemy, co będzie otwierane. No i teraz właśnie ten otwierany element poniżej odnośnika muszę zdefiniować. Myślę, że dobrym pomysłem byłoby po prostu skopiowanie tego przykładowego fragmentu. Zaznaczę sobie tę linię poniżej odnośnika, skopiuję i po prostu tutaj poniżej elementu A wkleję. Jak zwykle w takiej sytuacji warto zadbać o prawidłowe wyrównanie każdego elementu, żeby ta struktura była przejrzysta. No i na przykład mogę sobie tutaj usunąć tą przykładową treść, mogę ją zastąpić własną. Na początku taki prosty, tymczasowy akapit, to jest modal. Za chwilę to będziemy zastępowali tą zawartością docelową. W każdym razie tak, tutaj wskazuję za pomocą data open, co będzie otwierane. Element z takim I D, czyli takie właśnie I D muszę tutaj do tego diva przypisać. Wideo modal. Skrypt oczywiście dzięki temu będzie wiedział, który element po kliknięciu ma otworzyć. Data reveal to pozostaje bez zmian, a ten button z tym elementem span to po prostu przycisk, który całość zamyka. Na tym etapie to już chyba powinno prawidłowo działać, ale sprawdźmy. Zapisałem plik index, no i powrócę tutaj oczywiście do podglądu. Kliknę teraz na tym odnośniku, no i modal działa OK, taki prosty, tymczasowy tekst. No to może spróbujmy zagnieździć tutaj wideo. Skoro można, no to chciałbym tą możliwość przetestować. Jeśli chodzi o samo wideo, to użyję tego samego filmu, który już Ci wcześniej pokazywałem.
Była, była taka lekcja o użyciu responsywnego wideo. Jest to właśnie ten sam adres, ten sam film. Wybieram tutaj umieść na stronie i po prostu iframe sobie zaznaczę i skopiuję. No i wkleję sobie jako podstawową zawartość tego naszego modala. Z tym, że tak, ten iframe warto by było otoczyć tymi klasami responsywnego wideo, właśnie tymi klasami, o których już mówiłem w lekcjach wcześniejszych. Tam jest taka klasa flex kreska video i mamy jeszcze film szerokoekranowy, czyli trzeba by jeszcze dopisać klasę widescreen. I dopiero do takiego diva wkleję sobie ten element iframe. No i to będzie właśnie jedyna zawartość tego mojego modala. Zapisałem zmiany w pliku index, no i powrócę sobie tutaj oczywiście do frontu, kliknę, no i jest OK, film prawidłowo powinien się tutaj odtwarzać, czyli potwierdza się to, o czym mówiłem wcześniej, że do takiego modala możesz wstawić dowolną zawartość, dowolną treść. Tutaj jeszcze może na koniec pewne dodatkowe opcje. Warto jak zwykle spędzić troszkę czasu z tą dokumentacją, znajdziesz tutaj różne przydatne dodatkowe klasy, na przykład klasy, które modyfikują rozmiar tego modala. Tiny to najmniejszy, small troszkę mniejszy niż normalny, a na przykład large to rozmiar większy niż standardowy. Może więc spróbujmy sobie tutaj do tego diva, który naszego modala otacza, czyli obok tej klasy reveal, dodać właśnie taką klasę large, czyli chcę, żeby ten modal był duży. Zapiszę zmiany, przejdę sobie tutaj jeszcze raz, no i popatrzmy, co uzyskamy po kliknięciu. No rzeczywiście modal sporo większy. Tak jak mówiłem przed chwilą, warto spędzić troszkę czasu, aby poznać wszystkie możliwości. Jest nawet możliwość tworzenia takiego modala pełnoekranowego. No, tych dodatkowych klas jest tutaj sporo. W każdym razie na tym etapie wiesz już na pewno, jak takie modale działają. Wiesz, że stworzenie takiego elementu nie sprawia żadnego problemu.